Dziś mam nadzieję przecudna dla Was medytacja wyciszająca, kojąca, uspokajająca, podnosząca na duchu, dająca nadzieję. Zapraszam. Nazywam się Sonia Szramek-Karcz, subskrybujcie kanał Planeta Soni o spokoju umysłu, emocjach w ciele, myślach w ciele, o tym wszystkim, co sprawia, że wyciszając wnętrze, dostrzegamy piękno otaczającego nas świata i zaczynamy żyć, nie uwierzycie. Tęcza! Takie cuda, widać? Piękna, prawda? Cuda, małe cuda każdego dnia. Zapraszam Was, zaproście również znajomych, podzielcie się tym filmem, zasubskrybujcie i skomentujcie. Ruszamy.
Nabrać dystansu. Medytacja dla nabrania dystansu, oddalenia się troszeczkę od tematów bieżących i problemów, aby móc spojrzeć na nie świeżym okiem, by móc podejść do nich z innej strony inaczej, by pozwolić zaistnieć rozwiązaniom i sposobom, których nie widać, kiedy jest się tak bardzo blisko, tak bardzo w jakimś temacie. Weź kilka oddechów, spokojnie sobie usiądź. Bardzo dobrze. Tak jak siedzisz, jest dobrze i tak jak oddychasz, jest bardzo dobrze. Na ten czas, na tę chwilę jest to coś absolutnie idealnego. Takie właśnie ma być. Super. Jeszcze kilka oddechów i teraz wyobraź sobie bezkres morza, oceanu, jeziora, łąki, wody. Bezkres. Że stoisz, a oczyma wyobraźni widzisz bezkres. Tam jest ogromna przestrzeń, aż po horyzont jest albo łąka, albo morze, albo ocean. Widzisz? Weź kilka oddechów. Teraz powoli, powoli unieś się wyobraźni do góry. Tak jakby twoje ciało całe zaczęło się od-, unosić i stopy tracą grunt, ale jesteś bezpiecznym człowiekiem. Teraz jesteś zaopiekowany w tej medytacji. Twój umysł dobrze wie, że jesteś osadzony, posadzony i na gruncie. Teraz Twoja nadświadomość się unosi. Unosi i to, co widzisz pod stopami, staje się coraz mniejsze. Jesteś ponad, ponad. Jest dystans. Powstaje przestrzeń, która dzieli cię od tego albo tych przyziemnych problemów i tematów, które zaprzątają teraz twoją głowę i robisz to w takim tempie, w jakim chcesz. Unosisz się na tyle, na ile chcesz, na tyle, na ile masz gotowość. Może jesteś zaledwie kilka centymetrów nad ziemią, nad gruntem, a może jesteś już wysoko w, w przestworzach i widzisz tylko taką małą ziemię. Takiego dystansu udało się nabrać. A może tylko kilka, kilka metrów, tylko może tak jest dobrze. Tak. Odsunięcie się na chwilę od tego tematu, który tak bardzo zaprząta głowę, od tych spraw, które się tam piętrzą, od tych fal, które nie mają możliwości nawet zawrócenia, bo nie ma przestrzeni, nie ma dystansu, już jest. Oddychaj spokojnie. Tyle dystansu potrafisz dziś nabrać. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Pozostań sobie tak. Taki człowiek troszkę odklejony od tych problemów na chwilę. Po co? Po to, żeby umożliwić innym rozwiązaniom nadejście, innym sposobom wejście w tę przestrzeń, może innym ludziom, może innym myślom, innym słowom i działaniom. Dystans. Tak troszkę nabieramy tej przestrzeni, tak. I teraz bez względu na to, jaki dystans udało ci się nabrać, to tak powolutku powracasz, jeszcze oddychaj, oddychaj ładnie, tak. I spokojnie wracasz. Jeśli ziewasz, to ciało pięknie się rozluźniło. Bardzo ładnie, tak, tak. Może ktoś już usnął. Sen pięknie regeneruje. Wszystko jest w porządku.
I oddychaj ślicznie, tak, właśnie tak. Mhm. Nabrać dystansu. Tak, już, już wróć, wróć, już wróć. Tak, powolutku w swoim tempie. Oddychaj teraz spokojnie. Nabrać dystansu. Odłączyć się choć na chwilę od tego, co tak bardzo zaprząta głowę, co tak bardzo utrudnia życie. Nabrać dystansu w medytacji. To jak wpuścić świeżego powietrza do dusznego pomieszczenia. I bez względu na to, na ile udało ci się teraz uchylić okno, z pewnością jest odczucie tego powiewu świeżego powietrza. Weź jeszcze kilka spokojnych oddechów. Oddech to życie. I żyjesz. Brawo. Bardzo ładnie. Super. Hmm. Dziękuję.
No ja na żywo widzę. Ciekawa jestem, czy widać też na ekranie.